Witam Was po raz kolejny w filmie z serii wypieków domowych. Dzisiaj chcę zrobić coś nowego, czego jeszcze nie robiłam, mianowicie babeczki, tak zwane muffinki piaskowe z nowego przepisu i w tym celu potrzebujemy. Tutaj mam już przygotowany mikser i znajduje się tutaj piętnaście, już czekajcie, piętnaście nie, pięć dekagramów miękkiego masła lub margaryny, u mnie margaryna. I tak. I będziemy to ucierali z cukrem i dodawać będę jajka. Czyli do tej margaryny dodaję lub masła, kto co y, lubi. Dodaję pół szklanki cukru i jeden cukier wanilinowy. I to zaraz będę ucierała. Potem dodam do tego dwa całe jajka potrzeba. Ja użyję dzisiaj kilku kropli ekstraktu waniliowego dla intensywności zapachu. Potrzeba będzie łyżkę kakao. Tutaj mam już mąkę z proszkiem do pieczenia, już Wam mówię. piętnaście dekagram, dekagramów mąki z łyżeczką proszku do pieczenia. I będziemy potrzebowali również dwie łyżki mleka i cukier puder do posypania. Tutaj tak, to sobie utrę z po prostu margarynę z cukrem. Potem będę dodawać po jednym jajku i ucierać. Następnie dodam właśnie ten aromat, mąkę, którą pokazywałam, i kakao. Dobrze, biorę się, kochani, za ucieranie, no oczywiście mleko. Widzimy się, jak to już będzie wszystko utarte z jajkami, będziemy dodawać pozostałe rzeczy. Margaryna razem z cukrem i jajkami jest już utarta. Teraz właśnie dodamy kilka kropli tego aromatu waniliowego lub coś, jakiś ekstrakt czy kawałek nawet wanilii możecie dodać. I następnie dolewamy dwie łyżki mleka.
Raz i dwa. Dwie łyżki mleka. I jeszcze, moi drodzy, dajemy, zapomniałam Wam właśnie powiedzieć, tutaj z tej mąki, która była, nadebrałam sobie łyżkę mąki. Mam tutaj takie trzy dobre łyżki rodzynek, to będziemy na końcu dodawać. I tutaj już mam w misce tą mąkę razem z łyżeczką proszku do pieczenia i łyżką kakao. Ponoć ma wyjść około dwudziestu sztuk małych muffinek. Zaraz to przemieszamy wszystko. I tak, ciasto już, jak widzicie, mam wszystko razem połączone. Teraz wsypuję te trzy łyżki rodzynek, które były wymieszane z mąką i delikatnie je po prostu mieszam już łyżką. I zaraz będziemy nakładać do blaszki. Szczerze wątpię, że tu wyjdzie dwadzieścia sztuk, jak piszę w przepisie, ale zobaczymy, chyba od wielkości tych po prostu muffinek zależy. I kochani, już zaraz sobie nakładamy. Pokażę Wam przygotowaną już formę. I mam tutaj już formę wyłożoną y, tymi y, y, na babeczki foremkami. Y, pierwszy raz będę używać tych foremeczek, które dostałam od Ewelinki silikonowych. Troszkę je posmarowałam po prostu olejem, żeby ładnie babeczki odeszły. I też można tych papilotek używać również papierowych. Ja jeszcze mam papierowe. A akurat tutaj dostałam na tą blaszkę dwanaście sztuk. Dziękuję, Ewelinko. Dzisiaj będę testować te po prostu foremeczki od Ciebie na babeczki. Jeżeli po prostu będzie tych więcej babeczek, to pozostałe upiekę w papierowych. I czekajcie, zaraz chwilę będę nakładać. To, kochani, nakładamy te ciasto do foremek, do połowy foremki, bo nam to urośnie. O, mniej więcej tak, na dwóch Wam pokażę. Można sobie też zrobić takie Mini babeczki w tych foremkach na muffinki na Wielkanoc, takie malutkie babeczki, lub jak macie jakieś y, foremki na babeczki, to tak sobie można zrobić. Ja sobie tutaj y, nakładam. Już Wam mówię, jaki czas pieczenia. Chwilę, moment, niech zetknę na ściągawkę. I ma się piec około piętnastu minut w nagrzanym piekarniku do dwustu stopni na środkowej półce bez termoobiegu. Potem po, po prostu po upieczeniu tylko posypać cukrem pudrem. Tak więc ja już sobie nagrzewam piekarnik. Tutaj sobie nałożę pozostałe ciasto tutaj do foremek, wyrównam. Zobaczymy, ile z tego wyjdzie. I widzimy się, jak to się wszystko już upiecze. I wiecie, moi drodzy, co? Wyszło mi akurat dwanaście tych muffinek. W przepisie pisało, że około dwudziestu. Jak mówiłam, robię to yy, z tego przepisu yy, pierwszy raz. No i chyba coś będę musiała jeszcze wymyśleć, bo to zniknie na momencie, ale to już jak coś upiekę, to będzie w kolejnym po prostu odcinku. Piekarnik się nagrzewa, bo cóż tu dwanaście sztuk to każdy sobie zje po jednej, potem po jednej i, i nie ma. No nic, wyszło mniej jak przewidywałam. Coś popatrzę, może coś znajdę, też jakiś fajny, prosty przepis, jeszcze sobie coś dopiekę, ale to już dzisiaj nie w tym temacie. Jeżeli mi się wszystko uda nagrać, to będzie to kolejny odcinek. A teraz czekamy, aż piekarnik już się nagrzał, lampka się wyłączyła, wstawiam i, i zobaczymy, jak to będzie wyglądało potem. I świeżo upieczone, dopiero wyjęłam muffinki, babeczki, dwanaście sztuk. I za chwilę je posypię cukrem, pudrem i będą gotowe. Jak przystygną, to je powyciągam tutaj z tego, z blaszki. I po posypaniu cukrem, pudrem prezentują się w ten sposób. Jeszcze później Wam pokażę, jak w środku będzie wyglądać, jak całkowicie ostygną. Będą już wyjęte z tutaj z formy. I muffinka po wyjęciu z tutaj z ten, z foremki prezentuje się w ten sposób. Ja ją zaraz przełamię na pół, pokażę Wam, jak wygląda w środku. A w środku, jak widać, prezentuje się w ten sposób. Fajnie się wypiekły. Nie bardzo, powiem Wam, widać te rodzynki, bo są ciemne, ale są Pyszne. A ja dzisiaj w tym momencie już się żegnam. Pa.